W najbliższym przykładzie pokażę, w jaki sposób można wykorzystać pole powierzchni prostokąta do obliczenia pola powierzchni wielokąta, który składa się z prostokątów. Popatrzmy na rysunek. Poprowadźmy linię koloru czerwonego. Tutaj mamy odcięty mały prostokąt. Możemy wyliczyć długości jego boków. Jeden bok jest znany, drugi bok to różnica długości dwóch odcinków, tak jak pokazuję na rysunku. Ponadto alternatywne rozwiązanie to tutaj kolor zielony, czyli można było poprowadzić linię odcinającą prostokąt również w ten sposób. Obliczamy teraz pole powierzchni całej figury. Duży prostokąt oczywiście ma boki osiem oraz trzy, stąd iloczyn osiem razy trzy. Następnie mały prostokąt ma boki długości cztery na cztery i stąd suma czterdzieści. Ponadto możemy obliczyć obwód tej figury. Zwróćmy uwagę na to, że najpierw dwa najdłuższe odcinki to osiem i siedem, następnie mamy trzy odcinki o długości cztery i wreszcie odcinek o długości trzy. Tym samym suma wszystkich odcinków to trzydzieści. Taki jest obwód całego wielokąta. A teraz zadanie dla Ciebie. Popatrz na wielokąt. Składa się on również z prostokątów. Pomyśl, w jaki sposób można poprowadzić linię podziału, aby obliczyć pole powierzchni tego wielokąta oraz jego obwód. Tutaj zwróć uwagę na długości boków. Zaznaczam je znacznikami. Odczytaj ze znaczników, jakie są długości wybranych boków tego wielokąta. Poprowadź linię podziału, oblicz pole powierzchni tego wielokąta oraz jego obwód. Te zadania wykonaj w oparciu o przedstawione na rysunku dane.